Mam wrażenie, że od wielu lat telewizor nie jest już kojarzony tylko i wyłącznie z oglądaniem takiej klasycznej telewizji, a wiele osób w ogóle porzuciło taki sposób oglądania materiałów. I tak naprawdę trudno się temu dziwić, bo mamy szereg serwisów VOD, na których znajdziemy całą masę filmów i seriali. Do tego też oczywiście dochodzą inne platformy, takie jak na przykład YouTube, gdzie w zasadzie ilość treści jest nieograniczona. Jakby tego było mało, dochodzi jeszcze elektroniczna rozrywka, czyli gry. I fajnie, kiedy telewizor nadaje się do wszystkich wymienionych wyżej rzeczy, tak jak na przykład nowe sprzęty Philipsa z serii 8500. Telewizor, który za mną widzicie, to właśnie Philips 8535 z serii Performance w takim dość kompaktowym jak na dzisiejsze czasy rozmiarze 50 cali. Jeśli to za dużo, w ofercie jest również rozmiar 43 cale, a jeśli za mało, są też wersje z ekranami 58 cali, 65 cali, 70 i 75 cali, więc każdy znajdzie sprzęt pasujący rozmiarem do swoich potrzeb. Seria Performance to modele LCD 4K wyposażone w matrycę D-LED z szerokim spektrum barw. Szczególny nacisk został położony na wysoką jakość obrazu, za którą odpowiada procesor Philips P5, poprawiający parametry w pięciu najważniejszych obszarach decydujących o klasie wyświetlanego obrazu. Oznacza to odpowiednią głębię detalu, żywe kolory przy zachowaniu naturalnego odcienia skóry oraz płynny ruch, który najbardziej przyda się podczas streamingu, np. relacji sportowych czy materiałów z gier. Mamy tu również wsparcie wielu najpopularniejszych formatów, czyli HDR10+, HLG oraz Dolby Vision, które polepszają obraz. Jest też funkcja Micro Dimming Pro, która pozwala uzyskać głębszą czerń oraz żywsze kolory, jak również funkcja Natural Motion odpowiadająca za poprawę płynności obrazu. Dostajemy również przestrzenny dźwięk 3D dzięki obsłudze technologii Dolby Atmos. Takie możliwości w cenie telewizora ze średniej półki, jakie oferuje Philips, myślę, że to jest atrakcyjna oferta. Telewizory z nowej serii 8500 posiadają jasność ekranu zwiększoną do 400 nitów oraz oferują obsługę szerokiej palety barw WCG. Mamy tu również bezprzewodowy system przesyłania dźwięku DTS Play Fi. Dzięki temu telewizor jest kolejnym kompatybilnym sprzętem wchodzącym w skład naszego domowego systemu rozrywki i podobnie jak jego pozostałe elementy, pozwala na bezprzewodowe odtwarzanie i kontrolowanie muzyki w całym domu, w każdym pomieszczeniu i z każdego głośnika. Jeśli myśli się o telewizorze marki Philips, to pierwsze, co przychodzi do głowy, to podświetlenie, czyli ambilight. I to już od wielu lat nie jest po prostu taki bajer, ale ciekawa i przydatna funkcja, której nie znajdziecie u konkurencji. Ambilight ma nawet własny przycisk na pilocie i po jego wciśnięciu diody umieszczone z tyłu telewizora zaczną podświetlać ścianę czy jakikolwiek inny obiekt znajdujący się z tyłu. Opcji ustawień jest tu kilka, tak samo jak sposobów śledzenia wyświetlanego materiału. Możecie na przykład podpiąć oświetlenie do obrazu albo dźwięku, więc kolory i intensywność dostosują się do wybranego źródła.
Ale co najważniejsze, ambilight to coś więcej niż tylko ciekawy bajer. Dzięki temu, że diody rzucają na ścianę światło w kolorach wyświetlanych aktualnie na ekranie i wokół urządzenia powstaje barwna poświata, sam ekran sprawia wrażenie większego niż jest w rzeczywistości, a obraz nabiera głębi i trójwymiarowości. Co też ważne, ambilight wpływa pozytywnie również na wzrok podczas oglądania czy grania, a to z tego względu, że z tyłu mamy dodatkowe światła, więc nasz wzrok nie skupia się tylko i wyłącznie na tym, co dzieje się na ekranie, ale ma tego światła więcej, co też sprawia, że oczy męczą się mniej. Jak przystało na nowoczesny telewizor, mamy tu oczywiście tak zwane Smart TV. Sprzęt działa na bazie systemu operacyjnego Android w wersji 9.0 Pie, a to oznacza ogromną bibliotekę aplikacji i treści na żądanie. Można też obsługiwać telewizor za pomocą asystentów głosowych, asystenta głosowego Google oraz konkurencyjnego asystenta Amazon Alexa. Fajny bajer, polecam, żeby to sprawdzić, bo jest to trochę inny, ciekawszy, taki nowocześniejszy sposób obsługi telewizora. No ale trzeba też pamiętać, że pilot jest intuicyjny, ma na przykład samodzielny, dedykowany przycisk do uruchamiania aplikacji Netflix, a na spodzie znajdziecie wygodną klawiaturę do pisania, co zdecydowanie ułatwia nawigowanie po systemie czy obsługę platform VOD. Philips Performance z serii 8500 oczywiście nadaje się również do grania na konsolach, z zarówno starej, jak i nowej generacji. W tym celu wystarczy standardowe wejście HDMI, które pozwala na odtwarzanie materiałów w 4K. Sam korzystałem z telewizora po podpięciu PlayStation 4, Xboxa One X oraz debiutującej PlayStation 5. Jeśli zatem jesteście szczęśliwymi posiadaczami świeżutkich egzemplarzy sprzętów ze stajni Sony czy Microsoftu, to możecie spokojnie myśleć o takim ekranie do kompletu, na który nie wydacie milionów. Szczególnie, że w tym miejscu warto wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy, którą z pewnością docenią fani gier. Input lag tego modelu jest naprawdę niski i wynosi około 20 milisekund. Myślę, że jeśli szukacie telewizora do oglądania filmów, seriali, YouTube'a, generalnie multimediów, ale również grania, to Philips 8500 będzie dobrym wyborem. Warto też zerknąć na promocje, szczególnie te z Black Friday, bo może się okazać, że któryś ze sklepów organizuje taką przecenę, że naprawdę upolujecie telewizor w bardzo atrakcyjnej cenie. To tyle ode mnie, widzimy się przy okazji następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!